Czym się różni pamięć RAM od pamięci ROM? Oczywiście spotykamy ją w telefonach, w komputerach, w laptopach, w tabletach, w całej masie urządzeń. Ale jakie są różnice pomiędzy tymi dwoma pamięciami? Zacznijmy od pamięci RAM. Jest to pamięć, w której znajdują się aktualnie wykonywane programy i dane, czyli to, co teraz działa, te programy, te dane, które są wykorzystywane w tej chwili oraz wyniki ich pracy. Natomiast w przypadku pamięci ROM są to programy potrzebne do rozpoczęcia pracy urządzenia, czy to będzie komputer, czy to też będzie telefon. Po prostu programy, które niejako są tymi programami startowymi, te dane startowe. Później, kiedy to już działa, kiedy te aktualne programy się włączają, wszystko się odbywa właśnie w pamięci RAM. RAM to jest po prostu pamięć operacyjna. Przy zwykłej temperaturze większość tej pamięci znika po około jednej sekundzie od zaniku zasilania, czyli po prostu pamięć RAM, kiedy to zasilanie zniknie, te wszystkie programy, dane w niej zawarte znikają po około jednej sekundzie. Tak, żeby po prostu nie zaśmiecać, to już nie jest potrzebne. To, co trzeba, zostało zapisane w odpowiednich miejscach. Natomiast pamięć ROM jest to pamięć, którą można tylko odczytać, albo żeby zapisać, nadpisać nad nią coś dodatkowego, trzeba wykonać jakieś dodatkowe czynności albo też czynności sprzętowe. W niej, w pamięci ROM, wszystko zostaje po odłączeniu zasilania. Oczywiście chcemy włączyć urządzenie, ono wcześniej nie miało zasilania, czyli pamięć ROM musi przechowywać tą swoją zawartość przez po prostu cały czas. I ten zanik zasilania, wyłączenie zasilania w żaden sposób nie wpływa na dane programy zawarte w tej pamięci. Pamięć RAM to wielokrotny i bardzo łatwy zapis. Oczywiście ta pamięć cały czas pracuje, te programy, dane non-stop się zmieniają, dlatego ta pamięć musi być szybka i łatwa w zapisie. Pamięć ROM niekiedy określana też jest do niekasowalnych nośników danych, tak jak CD-ROM, DVD-ROM, czyli do takich nośników, w których możemy coś zapisać, ale nie możemy skasować tych informacji, chociaż to jest tylko niekiedy takie określenie. Czyli pamięć RAM jest w niej to, co się dzieje teraz, programy, dane, na których urządzenie pracuje aktualnie. Przestaje na nich pracować, zanika zasilanie, one znikają. Im większa pamięć RAM, tym te dane są dłużej przechowywane, oczywiście jeśli urządzenie jest włączone. Natomiast kiedy odetniemy to zasilanie, to wszystko znika. Natomiast pamięć ROM jest to pamięć stała. Są tam programy i dane, które nie znikają, gdy to zasilanie jest wyłączone i służą do uruchomienia urządzenia.
Żeby je wykasować, żeby coś do nich dopisać, albo jest to niemożliwe, albo też wymaga dodatkowej ingerencji, tak żebyśmy nie zrobili tego przez przypadek, albo też ingerencji sprzętowej. Takie są właśnie najważniejsze różnice pomiędzy tymi dwoma rodzajami pamięci. Oczywiście im więcej pamięci RAM, tym lepszej, szybszej, tym to urządzenie może działać efektywniej, a na przykład w smartfonach, kiedy tego RAMu jest dosyć dużo i przechowywane w nich dane są na odpowiednim poziomie, ponowny start jakiegoś programu, który używaliśmy niedawno i siedzi niejako w tym RAM-ie, jest tam przechowywany, jest o wiele szybszy niż ten zimny start, czyli uruchamianie go od początku. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oceny, dziękuję za komentarze, zapraszam do zasubskrybowania, do udostępnienia tego materiału, opublikowania, czy też polecenia znajomym kanału, czy też materiałów. Dziękuję za uwagę.